Często padają pytanie, czym się różni zwykły krążek, który mamy w zestawie podstawowym, od krążku profesjonalnego. A przede wszystkim różni się wagą. Na przykład ten podstawowy krążek, najzwyklejszy, to jest waga około 16 gram, natomiast standardy dla krążka profesjonalnego to jest 22 gramy. I czym się różnią? No, przede wszystkim właśnie wagą, no i materiałem, z którego są wykonane, bo ten profesjonalny no, musi wykonać egzotycznego drewna, ma inną gęstość. No i sprawdzimy tą naszą gęstość podczas eksperymentu. Zanurzymy jeden krążek, ten najzwyklejszy, w szklance wody i zobaczymy, co się stanie. Zanurzymy ten profesjonalny i też zobaczymy, co się stanie. Krążek nasz najzwyklejszy utrzymuje się na powierzchni wody, natomiast ten profesjonalny, on opada na dół, więc gęstość drewna to ma zasadniczą znaczenie. No i oczywiście ten krążek profesjonalny zupełnie inaczej się zachowuje na stole podczas gry. A to już w następnym filmiku.